Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku poradnikowym. Dzisiaj widzimy się w poradniku odnośnie jak zdobyć bardzo wysoki level przetrwania na początku gry. Jest to dosyć proste. Możemy to zrobić bez jakichś dużych nakładów pracy. Musimy po prostu jedną czynność wiele razy powtarzać. Co musimy zrobić? Przede wszystkim, czekajcie, uciek-, ucieknę sobie. Jesteśmy w miejscu tutaj na północ od wieży. Jesteśmy w, tutaj w sklepie Strafed Turtle. Ten sklep jest dosyć dla nas ważny. Dlaczego? Aż wam powiem, możemy do niego wejść i to jest osobna lokacja i to właśnie zawsze będziemy robić, bo tą czynność będziemy wiele razy powtarzać. Tutaj macie opis, który możecie przeczytać, że tutaj pewna grupa szukała schronienia w supermarkecie, zdobyli zapasy, zabarykadowali się, no i niestety nie przeżyli. My te zapasy właśnie wykorzystamy, to po prostu są zrzuty. Dodatkowo za zadanie, wykonanie tego zadania jest dwa i pół tysiąca punktów przetrwania. No jak wiemy, za zrzut jest, oj, teraz żebym się nie pomylił, bodajże piętnaście, na pewno to jest powyżej dziesięciu tysięcy punktów za jedno dostarczenie zrzutu, czyli tej paczki, właśnie takiego zasobnika, którego będziemy dostawać ze zrzutów, ale możemy też go spotykać w różnych lokacjach, na przykład takiej jak ty, w takiej jak ta. Co tutaj robimy? Pierwsze, jak widzicie, jest tutaj zalany sklep. Będziemy musieli przejść, pierwsze co robimy, przechodzimy tutaj w prawo. Tutaj polecam nie dotykać tego kabla, bo jest on pod prądem, a i tak mnie kopnął. Musimy się dostać przede wszystkim na drugą stronę, żeby szybko wyłączyć prąd. Jak wyłączymy prąd,
Cholera, przełącznik nie działa.
to Crane to powie, to jest najważniejsze. I już mamy tak naprawdę trzy zestawy do zebrania, bo jeden jest, jak widzicie, w tamtym miejscu, drugi jest zawsze przy ladzie, a trzeci jest zawsze przy końcu. Dwa następne są w środku. Ja jednej rzeczy nie zrobiłem. Odnośnie nie zrobiłem sobie wytrychów, bo ich nie mam oczywiście. Tak jest ten przygotowany właśnie. Jak widzicie, sporo jest tych zombiaków tam, to są właśnie ci ocaleni ludzie. Jednak nie musimy się zbytnio nimi przejmować. My po prostu otwieramy drzwi. Ich najlepiej wypuścić, chwilkę poczekać. No niepotrzebnie, po co no tracić życie, nie? Prawda? Tutaj przeskakujemy zawsze na drugą stronę. Tu jest zawsze zombiak. Znaczy no w sumie nie zawsze. Tak musimy uważać. Tutaj mamy gazę, yy, lodówkę, w której mogą być zapasy domowe. O właśnie. I zrzut jeden.
I tu polecam szybko pójść. Hop. W drugiej kolejności, albo no, jak wolicie, jak widzicie szybko. Pięć zrzutów, yy, dosłownie dwie minutki mi to zajęło. Skończyło się zadanie i wychodzimy. I wychodzimy.
Wygląda na to, że misja Breckena zakończyła się fiaskiem.
Tak, oczywiście jestem na pierwszym zadaniu, żeby nie było.
Jade zawołała.
Yy, właśnie to jest ten save, który też jest, w którym pokazałem, jak wejść, przejść na most niesławny. I co robimy? Po prostu wchodzimy jeszcze raz. I tak naprawdę możemy robić nieskończoność. Yy, te levele na początku będą szły bardzo szybko. Myślę, że do dziesiątego wbić na spokojnie. Mi wbijanie tutaj yy, tego levela przetrwania dwudziestego piątego zajęło, no, myślę, że parę godzin grania. A niestety już zapomniałem, jak tutaj się poruszać w sumie.
Cholera, przełącznik nie działa.
Jednak no, no wiadomo, lecimy, lecimy jeszcze raz. Na w pewnym momencie zdobędziemy yy, tak naprawdę, oj nie to, zdobędziemy kotwiczkę. To jest w sumie na, yy, nie, momencik, gdzie jest kotwiczka? Aha. No chyba tak, ale yy, chyba jednak na dwudziestym piątym mam kotwiczkę. Jednak mając tą kotwiczkę, yy, jest prościej się poruszać, yy, ponieważ, yy, no zresztą wam pokażę, łatwiej możemy się przedstawić, możemy się od razu przyciągnąć po prostu na tą drugą stronę. No i stricte to nie jest tylko wbijanie tak naprawdę yy, przetrwania, levelu przetrwania, gdyż, yy, jak wiecie lub nie wiecie, po wbiciu jakiegokolwiek levelu na maksa poziomu, yy, jednym z tych trzech, czyli przetrwania, zwinności lub siły, ja w tym wypadku wbiłem yy, przetrwania, aktywuje nam się poziom legendy. On jest wbijany, gdy, yy, gdy po prostu do danych yy, tych drzewek umiejętności powinny iść punkty dalej, na przykład za zadania w grze fabularne lub po-, po-, poboczne dostajemy punkty przetrwania. One powinny iść w punkty przetrwania, jednak nie idą, bo idą na tutaj kon-, konto drzewka legendy i tutaj są już, e, takie dosyć potężne, e, umiejętności do rozwijania się. Mamy tutaj, no sami widzicie, co tutaj mamy. I tak samo jak z, na przykład byśmy mieli poziom siły na maksimum, to każda walka, każde tam zdobywanie punktów, e, punktów doświadczenia do siły będzie szło na konto legendy. Tak, przyjmujemy. I mając tą kotwiczkę, gdzie przechodzimy na drugą stronę wręcz. Hop. No, oczywiście ja się zabiłem.
Cholera, przełącznik nie działa.
Spróbuję taki mini speedrun z tego zrobić. Tak naprawdę.
Albo do tej ściany można się łatwo tutaj przyczepić. No. Dobra, wypuszczamy ich. Oczywiście możemy ich bić, to nie jest dla nas problem. Możemy tutaj jeszcze na nich podekspić. O, co tego zabijam. Sobie patrzę, czy tylko zapasy są. No, tym razem kawa. Możemy równie dobrze tu wrzucić jakiś mołotow, oni się spalą. Ale jak widzicie, no, większe zagrożenie dla mnie, dla mnie przynajmniej stanowił teraz prąd, bo wtedy się zahaczałem o wodę w sumie. No jak widzicie, no nie wiem, półtorej minuty, dwie minuty zajęło mi dosłownie przejście tego sklepu i zdobycie pięciu,
Wygląda na to, że misja Breckena zakończyła się fiaskiem. Jade zwołała spotkanie.
tak, pięciu dosłownie tutaj tych zrzutów potocznie nazywanych. No i co? No i tak właśnie te zrzuty oczywiście oddajemy do kwatermistrza, jakby ktoś nie wiedział, i za to dostajemy właśnie punkty doświadczenia do drzewka umiejętności przetrwania. Zwinności i siły w sumie wbiłem tak dużo, bo, bo biłem się z nimi. Bo tutaj spędziłem no parę godzin na zbieraniu tych zrzutów i po prostu wybijałem tam wszystkich przeróżnymi sposobami. W sumie większość to były koktajle Mołotowa, więc oni po prostu płynęli, a mi się wbijały punkty. I tak też można łatwo y, podekspić. Jednak y, lepszym miejscem też na ekspienie myślę, że jest y, jakieś duża skupiska y, zombie, na przykład, y, na przykład w późniejszym okresie tutaj, y, tutaj ta elektrownia, nie, to są raczej po prostu przełączniki jakieś elektryczne lub po prostu most niesławy. To tyle w tym poradniku. Y, widzimy się być może w następnym poradniku, być może w jakimś gameplayu. Pokażę, co posiadam, lub może zrobię jakąś serię z Dying Light, kto wie. Jakbyście chcieli jeszcze jakieś ode mnie porady albo coś innego wymyślę, to na pewno zobaczymy się jeszcze w jednym filmie. A tymczasem trzymajcie się, na razie, cześć.